Zasłyszane historie.
Dom śmierci. Ten dom wołał ludzi syrenim śpiewem, a gdy przybywali zwabieni obietnicą szczęścia, zabijał ich. Oto opowieść kobiety, której udało się uciec. Wracaliśmy samochodem z wesela kuzynki mojego męża. Wyjątkowo prowadziłam ja i wyjątkowo Jarek nie zabawiał się w drogowego suflera, bo męczył go kac gigant. Niemal leżał na cofniętym fotelu pasażera i spał pochrapując. Do domu mieliśmy jeszcze 2 godziny jazdy, a za sobą prawie 3 i czułam się już zmęczona. Chciałam coś zjeść i napić się kawy. Więc kiedy zobaczyłam drogowskaz, że kilka kilometrów w bok jest miasteczko W, skręciłam. Zanim jednak dotarłam do rynku, moją uwagę przyciągnął dom stojący kawałek od drogi. Prowadziła do niego węższa, brukowana droga. Otaczał go nieco zaniedbany ogród z widokiem na pobliską rzekę. Zatrzymałam samochód przed furtką i wysiadłam. Mąż wciąż spał. Budynek był piętrowy, nie za duży, z wielkimi oknami. Drzwi były zabite deskami, więc uznałam, że nie był zamieszkany. Stałam i patrzyłam na niego urzeczona. Miałam wrażenie, że woła do mnie, że chce się stać moim domem, moim przyjacielem. Może to zabrzmi głupio, ale miałam wrażenie, że się do mnie uśmiecha. Ja uśmiechnęłam się do niego. Wreszcie cię znalazłam, powiedziałam. Rok wcześniej zmarła moja babcia i zostawiła mi w spadku dwupokojowe mieszkanie w centrum Katowic. My mieszkaliśmy we Wrocławiu i przeprowadzać się nie zamierzaliśmy. Jednak przepisy były takie, że jeśli sprzedam to mieszkanie i uzyskanej kasy nie wydam na sprawy mieszkaniowe, zapłacę drakoński podatek. Pół roku temu pojawił się chętny na mieszkanie, dał dobrą cenę, więc sprzedaliśmy. Teraz szukaliśmy czegoś, co chcielibyśmy kupić. Czas gonił, bo skarbówka już zacierała swoje lepkie łapy. Kiedy więc patrzyłam na ten dom, pomyślałam, że moje marzenie o miejscówce na lato właśnie się spełnia. Tylko jak przekonać męża? On szukał czegoś w górach, no bo zima, narty. A ja byłam człowiekiem nizin. Problem w tym, że mąż zawsze dostawał, co chciał. Wtedy po drugiej stronie rzeki zobaczyłam pomost, a na nim wędkarza, czyli rzeka rybna, idealna przynęta na Jarka. Miałam rację. Gdy obudziłam męża, pokazałam dom i wspomniałam o wędkarzu, oczy mu się rozświetliły. Wędkowanie było jego większą obsesją niż narty. Teraz trzeba było tylko znaleźć właściciela domu i spytać, czy by go nie sprzedał.
Naprawdę chcecie go kupić? Spytała kelnerka w przytulnej restauracji, do której zaszliśmy napić się kawy. Nie boicie się? Czego? Spytałam. Nachyliła się i zniżyła głos, jakby nie chciała, aby ktoś niepowołany usłyszał jej słowa. Ten dom to złe miejsce. Mój mąż prychnął. Pani wybaczy, ale ja nie wierzę w złe miejsca i tego typu bzdury. To wie pani, kto jest jego właścicielem, czy nie? Zrobiło mi się wstyd za męża, za jego agresywny, protekcjonalny ton. Ale byłam z nim już 12 lat i wiedziałam, że żadna moja uwaga tego nie zmieni. Kiedyś próbowałam i wtedy i mnie się dostawało. Więc odpuściłam. Nie zrozumcie mnie źle. Jarek to dobry mąż i generalnie fajny facet. Potrafił być czuły, opiekuńczy. Miał świetny kontakt z dwójką naszych dzieci. Choć przyznaję, że czasami, gdy wyłaził z niego tępy dupek, który uważa, że pozjadał wszystkie rozumy, miałam ochotę uciec, gdzie pieprz rośnie. Kelnerka zesztywniała i odparła zimno. Należy do miasta. Ostatni właściciel zmarł w tym domu w podejrzanych okolicznościach. Kiedy odeszła, powiedziałam, może to rzeczywiście zły pomysł. Znajdziemy coś innego. Ale Jarek już się zdecydował. Zwariowałaś? Jestem pewien, że ta reputacja złego miejsca sprawia, że dom jest tani. To okazja. Rzeka niemal przy progu. Widziałem miejsce idealne na pomost. Będę miał wreszcie własne miejsce do łowienia ryb. A ty będziesz miała swój wymarzony ogród. Mrugnął do mnie okiem i uśmiechnął się w ten swój ciepły sposób, który zmazywał wszystkie jego winy. Pomyślałam sobie, że on ma rację. Przecież nie ma czegoś takiego jak złe miejsca. To tylko legendy miejskie i bajki dla dzieci. Była niedziela, więc wzięliśmy tylko numer telefonu do sekretariatu ratusza i pojechaliśmy do domu. Wróciliśmy w następny piątek, umówieni z samym burmistrzem. Faktycznie, dom był na sprzedaż w bardzo rozsądnej cenie. Z przyjemnością sprzedamy dom tak dostojnym gościom, powiedział burmistrz. Każdy nowy obywatel z klasą to plus dla naszej wspaniałej społeczności. Jarek zawsze lubił, jak mu się kadzi. Kiedy mężczyzna wyjął z barku butelkę koniaku i postawił na stoliku dwa kieliszki, by w dobrej atmosferze pogadać o biznesie, powiedziałam, że ja dziękuję. Przejdę się po rynku, dodałam, krzywiąc się w duchu na męskie spojrzenia pełne aprobaty dla mojej decyzji. A wy tu się dogadujcie. Zaszłam do piekarni i kupiłam chleb. W księgarni dostałam najnowszy kryminał. Zajrzałam do sklepu Wszystko za 5 złotych. Przywitałam się z właścicielką salonu fryzjerskiego w uliczce przy rynku. Potem usiadłam na ławce w parku i pomyślałam o tym, czego się dowiedziałam.
Wszyscy tutaj uważają, że w domu zalęgło się zło, które zabija mieszkańców. Zaczęło się po zakończeniu II wojny, kiedy Niemcy mieszkający w tym mieście musieli zabrać swoje rzeczy i się wyprowadzić. Dom należał do zegarmistrza, który mieszkał w nim z żoną i sparaliżowaną matką. Powiedział, że nigdzie się nie wyprowadzi, to jego dom i jego miasto. Tu od pokoleń żyła jego rodzina. Jego dwaj synowie zginęli pod Stalingradem, a on jest za stary na tułaczkę. No i przyszli Sowieci. Opadli opustoszałe miasto jak szarańcza, kradnąc wszystko, co popadnie. Zegarmistrz i jego rodzina ukrywali się w piwnicy domu, czekając, aż szarańcza odejdzie, gdy już wszystko pochłonie. Niestety, w jego domu zainstalował się jeden z dowódców sowieckich i w końcu odkrył lokatorów. Wieść głosi, że wygłodniali żołdacy nie oszczędzili nawet sparaliżowanej staruszki. Kiedy kilka tygodni po odejściu radzieckich wyzwolicieli przyjechała tu grupa polskich osiedleńców, w domu odkryto już rozkładające się zwłoki. Kobiece rozłożone na brązowych od zakrzepłej krwi łóżkach, te należące do mężczyzny rozkawałkowane w piwnicy. Podobno ci, którzy nocowali w tym domu, twierdzili, że w snach słyszeli odbijające się od ścian echa krzyków ofiar. Wytrzymali tylko jedną noc. Dom zyskał złą sławę. Nikt nie chciał w nim mieszkać. W latach 60. kupił go badylarz, czyli ówczesny prywatny ogrodnik. Naprawił, co było zepsute, wymienił schody, wyrzucił stare meble, odmalował. Dom był jak nowy. Ogrodnik sprowadził z Legnicy swoją rodzinę. Przez kilka tygodni opowiadał ludziom w miasteczku, jak cudownie im się tu mieszka, że dom się do niego uśmiecha, że czuje emanującą z niego przyjazną energię. Pewnego dnia 9-letnia córka ogrodnika nie przyszła do szkoły. Nikt nie wychodził z domu przez 3 dni, więc wreszcie wezwano milicję. Wewnątrz znaleziono całą rodzinę martwą w łóżkach. Jakby zasnęli i się nie obudzili. Podobno wszyscy mieli na ustach uśmiech. Badylarz nie miał innej rodziny, więc dom stał się własnością miasta. Kilka lat później ówczesny burmistrz umieścił w nim nowego dyrektora szkoły, pociotka jakiejś partyjnej szychy z województwa. Przed jego przyjazdem burmistrz zwołał mieszkańców i zapowiedział, że jeśli ktokolwiek wspomni o historii domu i wystraszy tym dyrektora, to on osobiście zamknie tam takiego delikwenta na całą noc, przywiązanego do schodów. Nikt nie puścił pary z gęby, nawet kiedy nowy dyrektor szkoły opowiadał o tym, jak mu się cudownie mieszka w tym przyjaźnie uśmiechającym się do niego domu. Raz tylko u fryzjera powiedział, że niekiedy słyszy szepty i że ma takie wrażenie, jakby dom nie lubił, kiedy z niego wychodzi. Wtedy fryzjer nie wytrzymał i opowiedział dyrektorowi historię domu i rodziny Badelarza. Podobno mężczyzna bardzo się przestraszył. Zdecydował, że wróci do domu, spakuje się i wyjdzie. Najwyżej będzie mieszkał w szkole, powiedział.
Wrócił do domu i już z niego nie wyszedł. Następnego dnia wieczorem milicja znalazła go martwego u stóp schodów, tuż obok walizki. W raporcie napisano, że potknął się i spadł ze schodów tak nieszczęśliwie, że złamał sobie kark. Od tamtej pory dom stał pusty. W latach 90. przez W przejeżdżał pewien człowiek, który twierdził, że jest medium, opowiadała mi właścicielka księgarni. Dowiedział się o domu i postanowił go obejrzeć. Poszedł tam z moim ojcem, który był wtedy kierownikiem Domu Kultury. Tato opowiadał, że facet nawet nie wszedł do środka. Stał nieruchomo z zamkniętymi oczami kilka metrów od drzwi chyba kwadrans. A potem powiedział, że wyczuwa energetyczną dziurę, jakby coś wyssało z tego miejsca całe światło i dobro, pozostawiając bolesną pustkę. Ten dom jest głodny uczuć, powiedział. Przyciąga ludzi i ich emocje, ciepło, bo wszechświat nie znosi pustki i zawsze stara się ją czymś wypełnić. To prawo natury. Tata spytał, czy to może sprawka duchów tych Niemców pomordowanych przez Sowietów. Mężczyzna tylko rozłożył ręce i powiedział, że pierwszy raz wyczuwa coś takiego i jedynie może się domyślać charakteru zjawiska. I że radziłby to miejsce spalić, bo ogień nie tylko oczyszcza, ale i wypełnia. Poszłam jeszcze raz nad rzekę i stanęłam kilka kroków od domu. Miałam wrażenie, że patrzy na mnie uważnie i tym razem się nie uśmiecha. Wyczuwał, że już wiem. Wstrząsnął mną zimny dreszcz. Wydało mi się, że drzwi, choć zabite deskami, jakby zadrżały, chcąc się otworzyć, wessać mnie do środka, zanim zmienię zdanie. Ten dom żył, choć w inny sposób niż ludzie i zwierzęta. Był jak rosiczka, roślina, która przyciąga owady zapachem, a potem je pożera. Kuszącą wonią tego miejsca była obietnica przyjaźni, bezpieczeństwa, azylu, a ten, kto w nią uwierzył, oddawał otchłani wszystkie swoje emocje, myśli i uczucia, nawet jak nie chciał. I kiedy to zrozumiałam, przez ułamek sekundy usłyszałam prawdziwy głos domu. Echo cierpienia tak wielkiego, że wyssało z przestrzeni całe światło i ciepło. Czy była to moja wyobraźnia? Być może. Ale kiedy mąż przyszedł ze spotkania z burmistrzem zadowolony z negocjacji, lekko wstawiony, powiedziałam, że nie wolno nam kupić tego domu i wyjaśniłam dlaczego. Wyśmiał mnie. Czujesz, że dom żyje? Ironizował. Po prostu przejęłaś się tymi bzdurami i widzisz to, co nie istnieje. Myślałem, że mimo wszystko jesteś mądrzejsza. Kupujemy ten dom. Patrzyłam na Jarka i myślałam o tych wszystkich decyzjach, które podejmował wbrew mnie. Czasem miał rację, czasem nie, ale to zawsze były jego decyzje, a ja się podporządkowywałam, bo chyba mi nie zależało, albo chciałam mieć spokój, a najpewniej, bo nie wierzyłam, że z nim wygram. Przegrywałam walkowerem. Jednak nie tym razem. Czułam, że walczę o nasze życie. Beze mnie, powiedziałam twardo. Ja tu nie zamieszkam i tobie nie pozwolę.
Wróciliśmy do domu, nie odzywając się do siebie. Rozgniewany i obrażony Jarek to wyjątkowo nieprzyjemny typ. Złośliwy, chamski nawet. Nie było łatwo, ale ja pierwszy raz w życiu się zaparłam. Zapowiedziałam, że jeśli kupi dom, to będzie w nim mieszkał sam, bo ja wystąpię o rozwód. To go zatrzymało. Nie zmienił zachowania, ale odwołał podpisanie umowy. Jednak mnie kochał. Jakiś miesiąc później byliśmy na urodzinach jednego z naszych przyjaciół. Jarek oczywiście opowiedział wszystkim o tym, jaka jestem głupia, przesądna i że przeze mnie koło nosa przeszedł mu biznes życia. Kupno świetnego domu nad rybną rzeką za śmieszne pieniądze. Zainteresował się tym solenizant. Stwierdził, że szukał takiej okazji, a w duchy czy żyjące głodne domy to on nie wierzy. Jego żona przyklasnęła. Jak nam pomożesz dom kupić, będziesz mógł przyjeżdżać na ryby, obiecał mężowi Darek. I choć prosiłam, by tego nie robili, 2 tygodnie później Darek i Monika byli dumnymi właścicielami domu nad rzeką. A Jarek, jeśli to możliwe, był jeszcze bardziej nie do wytrzymania. Niemal cały czas wyrzucał mi głupotę i wypominał wszystkie moje potknięcia i pomyłki. Zaczęłam się zastanawiać, czy mimo wszystko jednak nie wystąpić o rozwód. Następny miesiąc Darek robił remont. On i żona byli domem zachwyceni. Planowali nawet, że przeniosą się tam na stałe. Tak dobrze się w nim czuli. Mam wrażenie, że przestrzeń się do mnie uśmiecha, powiedziała Monika przez telefon. Wiedziałam, że nic, co powiem, ich decyzji nie zmieni. Telefony przestali odbierać kilka tygodni po remoncie. Kiedy zaalarmowana przeze mnie policja weszła do domu, znalazła ich leżących przed wygasłym kominkiem na puszystym dywanie, nagich, wciąż złączonych ze sobą. Ich zastygłe w śmiertelnym skurczu twarze wyrażały najwyższą rozkosz. Ta tragedia miała dla mnie zaskakujący efekt. Jarek był tak wstrząśnięty, że mnie przeprosił. Po raz pierwszy w życiu przyznał, że miałam rację. I gdy powiedziałam mu, że jadę do W spalić ten dom, bez słowa zaczął obliczać, ile do tego będzie potrzeba benzyny i jak to zrobić, by nas nikt nie złapał. Potem w prasie lokalnej napisano, że kiedy dom się palił, zebrani wokół ludzie i strażacy słyszeli okropne krzyki, jakby to same płomienie wołały o litość.